Witam, moi drodzy, bardzo serdecznie, z tej strony Boomer, level 40, spoceniec i tak dalej. Już chyba nie muszę się po raz kolejny przedstawiać, bo wszyscy już mnie znacie, tylko wiecie co? Jest taki problem. Człowiek zawsze zastanawia się, jak ma zacząć odcinek. No bo wiecie, niektórzy mówią, że haha, polubcie, posubskrybujcie, niektórzy mówią siemanko, z tej strony ktoś tam, a ja postanowiłem, że dzisiaj przedstawię się wam, a raczej przywitam się z wami w dość nietypowy sposób. Mianowicie taki. No. Jak dobrze wiecie, ostatnie 5 dni na masakrze, czyli tak naprawdę od samego początku spędziłem na tym, żeby wykopać fosę. W sumie niektórzy mówią, że dla magistra, ale to był mój autorski projekt. Oczywiście, że nie. No ale uznałem, że to będzie fajne takie kopanie, więc ci, co byli, to dziękuję wam bardzo serdecznie za to, że ze mną byliście te całe 5 dni w sumie. Moi drodzy, wykopaliśmy tyle kobla, zużyliśmy tyle narzędzi i zajęło nam to około 40 godzin, także pełne statystyki zaraz wam wszystkie powiem, ale to później. Najpierw powiem wam tak, jak wyszedłem z tego dołu, chyba tak to można nazwać, uznałem, że już nic mnie nie zdziwi. Ten widok po prostu... Ach. Nie wiem, co chłopaki robili przez ten cały czas, widzę, że ostro budowali i robili różne ciekawe rzeczy, ale to, co tutaj się odwala, no na to może być tylko jedna rada. Krótka wizyta w kurczakarni i mamy pełen EQ jajek i raw chickena, także no, opłacało się, jakby nie patrzeć, chtfu na was. Ale dobra, co ma być kwintesencją tego odcinka? Zaraz przejdziemy do tego, przy okazji sobie wszystko tutaj ściągnę, żeby mieć troszeczkę miejsca w eku. Nie wiem, co mam zrobić z tymi jajkami, a w sumie to wiem, co zrobię z tymi jajkami. Po prostu je wyrzucę na te kurczaki. Na te kurczaki, które sprawiły, że mam tyle jajek przy sobie. Nieważne. To może zacznijmy od statystyk, co? Bo w sumie to trzeba odwalić, a są one dość nudne, więc teraz na ekranie wam się pojawią statystyki. Wykopaliśmy dokładnie rzecz biorąc 47 246 sztuk stone'a. Nie liczę dirta i gravelu, bo szczerze mówiąc nie chcę mi się tego liczyć, a tego jest trochę sporo. Więc uznajmy, że wykopaliśmy około 50 tysięcy bloków, a zużyliśmy na to, tak niektórzy nazywają mnie przez to osobą troszeczkę niezrównoważoną psychicznie, ponieważ zużyliśmy do tego 357 kamiennych kilofów. Ogólnie zbudowałem ich około 370, no ale że parę razy spadłem, no to wiadomo, nie? 14 razy zginąłem podczas budowania tego czegoś. Także cóż, no, teoretycznie mam tych śmierci więcej, ale pamiętajcie o tym, że na początku jeszcze zginąłem z raz czy dwa. No i potem oczywiście robiliśmy wiadra i inne rzeczy, więc to już tego nie wliczam, więc około 14 razy żeśmy zginęli.
Kopiąc tą fosę, przejdziemy się dookoła, żebyście mogli zobaczyć, jak ona w ogóle wygląda, bo to jest coś niesamowitego, naprawdę, uwierzcie mi. 40 godzin kopania tylko po to, żeby wykopać dziurę, która nie będzie służyć kompletnie do niczego. Naprawdę, do niczego. Jak widzicie, magister tutaj buduje, więc on i tak, i tak te wszystkie swoje budowle wyciągnął poza fosę, więc tak naprawdę teoretycznie powinienem ją wybudować troszeczkę szerszą, ale biorąc pod uwagę to, że w sumie to wygląda teraz, jakby to się opierało na tym, więc nie jest tak źle. Ale i tak, i tak niszczy to jakikolwiek sens robienia tej fosy. No ale jak już zacząłem i w połowie okazało się, że magister buduje w ten sposób, no to już mówię, no nie, no to już nie będę przerywał, no jak już połowę zrobiłem, no to nie będę hatfu robił na fosę, no bo przecież to nie można tak hatfu robić. Na byle co przecież, prawda? Tak mi się bynajmniej wydaje. No ale cóż, moi drodzy, jeżeli chodzi o fosę, fosa jest zakończona. Bawiłem się przy niej świetnie, mam nadzieję, że wy również na transmisjach, więc to jest dobry moment, żeby zaprosić was na kolejne transmisje, które będą się odbywać, również z Kwadratowej Masakry, ale i nie tylko. Właśnie po to, żebyście uczestniczyli ze mną właśnie w takich projektach. Teraz na pewno jeszcze mam parę rzeczy do zrobienia, z tego co wiem jest również kolejna dziura do wykopania, ale nie wiem, czy się tym zajmę w pierwszym rzędzie, ponieważ no wiecie, no mam już trochę dość kopania, <laughs> więc myślę, że coś innego. Może zbudujemy sobie jakiś dom albo wyrąbiemy wszystkie drzewa na masakrze będzie, albo wykopiemy cały piasek, coś zrobimy w każdym razie, coś ciekawego. W każdym bądź razie, jeżeli podoba wam się to, że zrobiliśmy tą fosę, jeżeli podoba wam się to, że udało nam się to zrobić, ponieważ pamiętajcie, to nie było takie proste, wbrew pozorom, szczególnie, że używaliśmy nadmienię to kamiennych narzędzi, tak, kamiennych narzędzi, to wydaje mi się, że możemy spokojnie tutaj zostawić jakiegoś lajkacza i ewentualnie wpadać na kolejne transmisje. Zapewne wiele osób z was zwróciło uwagę, że przez cały czas kopania było hatfu na żelazo i na diamenty, więc możecie się zdziwić, dlaczego mam diamentowy set i dlaczego mam diamentowy miecz, a to odpowiedź jest bardzo prosta, moi drodzy. Chodzi o to, że hatfu na diamenty i hatfu na żelazo chodziło o to, że trzeba najpierw się dorobić, nie można być biedakiem, nie można być robakiem, trzeba dorobić się swojego. I teraz skoro wykopaliśmy tyle rzeczy, to teraz jesteśmy bogactwo level 100, level 90 albo level 80, jak kto woli, naprawdę może być i bogactwo część druga, nieważne. Ale teraz jesteśmy bogaczem, czyli mamy diamentowy set, diamentowy miecz, diamentowe wszystko i na nic nam, że tak powiem, nie brakuje. W sumie bardzo się cieszę również, że dorobiliśmy się własnego Enchanting Table'a. Z tego co pamiętam, to Enchanting Table kolegi Nitashiego chyba poszedł na spacer, więc chyba jesteśmy teraz jedyną grupą, która, oczywiście nosracze, która posiada Enchanting Table razem z książkami, bo to też jest bardzo ważne. Mamy tutaj tych książek raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Nie wiem, który to jest poziom tak naprawdę, ale już wychodzą nam Sharpnessy 2 na przykład, więc myślę, że Fortunka dwójka też mogłaby wyskoczyć.
I tak mi się wydaje, że następne materiały będą właśnie z tego, że pójdziemy sobie coś poekspić. Nie wiem, teoretycznie teraz mógłbym nawet to zrobić. Ale szczerze wam powiem, że po prostu mi się nie wiem, czy chcę, ze względu na to, że ten materiał miał być kompletnie o fosie, tak? Ale co ja mogę wam powiedzieć o fosie, którą tak naprawdę kopałem przez ostatnie 5 dni i cóż, no. Słowem zakończenia, moi drodzy, wychodzi na to, że ja spędziłem 5 dni kopiąc fosę, a cały serwer się przez ten czas rozbudowywał, także myślę, że trzeba będzie się przejść raz albo drugi, zobaczyć, co się dzieje, bo ja nadmienię to, że praktycznie nie wychodziłem z tej dziury. Nie wiem, co się dzieje na serwerze, nie wiem, co się dzieje między graczami. Trzeba będzie to wszystko obczaić, może się wwiązać jakąś małą dramę albo konflikt, żeby było ciekawiej. No bo wiecie, hurdur zawsze, zawsze fajniej, jak coś się dzieje, a nie tylko budowanie i kopanie. Zgadzacie się? No ja wiem, że się zgadzacie. Oczywiście, że tak. <laughs> Ja tak poważnie zobaczymy, co jeszcze Magister z Zahą mają do roboty. Może z nimi wspólnie jakiś projekt kolejny zaczniemy. Wiem, że na pewno będziemy kopać jeszcze jedną dziurę, wiem, że na pewno będziemy wycinać las. No i mam nadzieję, że będzie wam się to podobać. A póki co ja wam bardzo serdecznie dziękuję i za ten materiał, i również za całość spędzonego ze mną czasu podczas kopania. I w sumie chciałbym, żeby ten materiał był dla was takim małym podziękowaniem, ponieważ, cóż, więc jeżeli braliście udział w live'ach, ale nie tylko, jeżeli śledziliście proces kopania fosy, zostawcie sobie sami serduszko na czacie. W komentarzach znaczy się. To nie jest live, nie ma czatu. Muszę się przyzwyczaić, że to już nie jest live, tylko materiał i że to inaczej się mówi. W każdym bądź razie zostawcie sobie w komentarzu sami serduszko dla widza. Serduszko dla widza zostanie każde przeze mnie poserduszkowane również, także mam nadzieję, że dacie sobie z tym radę. A póki co ja się z wami żegnam. Dziękuję wam bardzo serdecznie. A, no jeszcze jedno. Jeżeli już tu jesteście i dotrwaliście do samego końca, bo ten materiał był wciul nudny, zdaję sobie z tego sprawę. Mówiłem takie pierdoły, że nawet nie było czego słuchać i nie zaczynałem żadnego ważnego tematu. W sumie to ten materiał tak naprawdę nie ma prawa istnienia, ale to jest inna sprawa. To powiem wam tak. Jeżeli chcecie być na kolejnych transmisjach, dajcie dzwona, dajcie suba, ponieważ sub bez dzwona nic wam nie daje. Oraz możecie polubić ten materiał i napisać w komentarzu serduszko dla widza, jako dla osób, które tak naprawdę towarzyszyły mi podczas robienia tego projektu, jeżeli to można w ogóle nazwać projektem, co ja robię ze swoim życiem.